Małgorzata Rozenek-Majdan zdecydowanie nie ma powodów do narzekań na nudę. W ostatnim czasie cieszy się ogromnym zainteresowaniem, co można zaobserwować zarówno w jej życiu zawodowym, jak i osobistym. Gwiazda chętnie dzieli się swoimi codziennymi zmaganiami na mediach społecznościowych, a z każdą nową publikacją przyciąga uwagę swoich fanów. Odwiedziwszy polski show-biznes, Małgorzata przeszła spory rozwój, a jej wygląd ewoluuje równolegle z karierą. Niezaprzeczalnie nie boi się korzystać z naśladowania osiągnięć medycyny estetycznej, co nie jest żadną tajemnicą. Niedawno, podczas występu w programie Kuby Wojewódzkiego, dziennikarz zasugerował, że kontrolerzy na lotnisku mogliby mieć trudności z jej rozpoznaniem. Małgorzata szybko odpowiedziała, że w jej dokumencie widnieje już nowa fotografia. Co skłoniło ją do tej zmiany? Odpowiedź na to pytanie zaskoczyła wielu. Po żartobliwym komentowaniu na temat jej wizerunku w sieci rozpętała się istna burza. Widzowie oraz internauci zaczęli masowo komentować całą sytuację, a jednocześnie powstały różnorodne teorie. Wiele z nich sugerowało, że obie zmiany, wygląd oraz zdjęcie w paszporcie, mogą być ze sobą związane. Celebrytka nie mogła jednak zignorować tej sytuacji i postanowiła w końcu wygłosić swoje stanowisko w rozmowie z portalem Pomponik. W ten sposób rozwiała wszelkie dyskusje i spekulacje dotyczące zmiany zdjęcia w dokumentach. Odpowiedź, jaką Małgorzata udzieliła, zaskoczyła wielu, bowiem sam powód był dużo bardziej przyziemny, niż można by przypuszczać. Zmiana zdjęcia w dokumencie była po prostu formalnością, która zbiegła się z jej osobistymi metamorfozami. W życiu czasem tak bywa, że jeżeli otaczają cię pozytywne emocje, skłaniasz się ku pozytywnym zmianom, aczkolwiek nie zawsze przebiegają one w zgodzie z rzeczywistością, co odzwierciedla moja droga zawodowa i życie prywatne. Mamy wpływ na to, jak postrzegamy świat. Pod koniec zeszłego roku Małgorzata Rozenek-Majdan była gościem w Dzień Dobry T V N, gdzie otwarcie opowiedziała o swoim podejściu do zabiegów medycyny estetycznej. Prowadzący Paulina Krupińska i Damian Michałowski zapytali ją o konkretne zabiegi, które przeszła. Mimo ich usilnych prób, Małgorzata skutecznie unikała dokładnych odpowiedzi na temat liczby zabiegów, mówiąc z humorem: to krótka rozmowa, więc nie będę marnować czasu antenowego na wyliczanie. Choć nie dostarczyła prowadzącym oczekiwanych informacji, z pełną szczerością dodała: jestem osobą, która świadomie korzysta z, z nowoczesnych osiągnięć medycyny estetycznej i chirurgii plastycznej. Nigdy nie ukrywałam mojego ogromnego szacunku dla doktora Szczyta, podkreśliła na antenie. Jak widać, Małgorzata Rozenek-Majdan potrafi zaskakiwać, ale również pozostaje konsekwentna w swoim podejściu do życia i wizerunku. Czas pokaże, jakie jeszcze zmiany przyniesie jej przyszłość w świecie mediów i jakie wyzwania będą przed nią stały.